Hej, witam was w kolejnym filmiku z serii Mierzymy, ale tym razem w wersji k-popowej i mamy tutaj paczkę z yesstyle.
Mierzymy! K-popowej.
Jak zawsze zero zaskoczenia, kolejna paczka yesstyle, ale tym razem znajdują się w niej ubrania. To też nie jest w sumie zaskoczenie, chociaż jeszcze mogły się tam znaleźć kosmetyki, ale nie w filmie z serii Mierzymy. Także kolejna paczka z yesstyle, kolejna paczka z ubraniami, ale tym razem są tam rzeczy, które nam kojarzyły się z takimi k-popowymi outfitami. Chciałyśmy z tego stworzyć takie stylizacje stylizowane, stylizacje inspirowane k-popowymi idolkami, ale nie tak konkretnie, tylko tak uogólniłyśmy sobie naszą wizję k-popowych strojów, bo jak wiadomo, k-popowe idolki noszą przeróżne, najróżniejsze rzeczy na scenie, także to jest nasze uogólnienie sytuacji i mamy nadzieję, że będzie to wyglądać jak inspirowane k-popowymi outfitami, a taki film to już planowałyśmy nagrać, ja wiem, myślę, że jakieś 3 lata.
Tak.
Nigdy nam się do tej pory to nie udało. Także uwaga, najpierw będzie standardowo unboxing taki na sucho, a później będziemy mierzyć, tak jak zawsze, i zamówiłyśmy tą paczkę bardzo dawno temu.
Tak.
Bardzo dawno temu i ona też bardzo dawno temu doszła. Myślę, że leży u mnie w pokoju już jakieś 1,5 miesiąca.
Tak.
Także absolutnie nie pamiętamy, co jest w środku. I wezmę tak ze środka coś.
Dobra.
Coś zupełnie przypadkowego. Uuu.
Czy zawsze na każdym unboxingu musi nam coś wypaść?
Dobra, zaraz to podniosę i...
Dobra.
Ja nie wiem, co to jest.
Ja nie pamiętam.
Wszystko jest niestety osobno pakowane w ten plastik.
Tak.
Ubolewamy nad tym, ale...
Tak.
Fu, Karol.
A ja wiem, co to jest. To jest tak, to jest...
Co to jest? Ja nie wiem, ja nie wiem.
To nie w tę stronę w ogóle.
Ja nie pamiętam.
To nie tak idzie, to idzie tak. To jest... Uwaga.
Aha, czyli to jest twoja rzecz.
Tak, to jest kolejny crop top w mojej kolekcji. Tylko...
I to jest crop top, taki na gumkę, rozumiem.
Tak, dokładnie tak.
I ma napis playtime, ale jakoś do góry nogami.
Ale... No właśnie, ale jakoś dziwnie.
Okej, ja wam pokażę. Nie, w sumie w kamerze wygląda normalnie.
Co jest nie tak?
Tak to wygląda. Play jest dobrze, a time jest odwrotnie, albo odwrotnie.
Dobra, w każdym razie tak wygląda. Bardzo go chciałam. On był w ogóle, chciałam jeszcze dodać, że on był oversize.
Okej.
Więc wzięłam najmniejszy, jaki istniał i jestem ciekawa, jak to będzie się prezentowało.
Wygląda, jak miał być dobry, a nie oversize, ale zobaczymy.
No właśnie.
Okej, tu jest...
Twoja koszula?
Tak, to jest moja koszula. To jest koszula, do której zakupu Karol bardzo mnie długo przekonywała, bo ja nie byłam pewna, ale jej się tak bardzo podobało, że uznała, że ja muszę ją mieć.
Tak było.
Jej się podobało, ale ja muszę ją mieć, także tak wygląda ta koszula.
Tak, ona musi ją mieć, tak. Ej, jest super.
Widzisz, ja jestem zachwycona.
Jest dwukolorowa i jakby ktoś się zastanawiał, to jest oczywiście sztuczne, tak bardzo sztuczne jak może być, ale ja uwielbiam takie koszule. Mi materiał takich koszul w ogóle nie przeszkadza, bo zazwyczaj takie koszule mają najfajniejsze wzory. Niestety. Także ona wygląda tak, jest po prostu po jednej stronie biała, po drugiej... Ona wygląda jak z tej reklamy! To była reklama dezodorantu.
A, no a faktycznie był.
Jest taki dezodorant, który nie robi białych plam na czarnym, a żółtych plam na białym.
Nie, tak, żółtych na białym, tak, dokładnie.
Muszę kupić nowy dezodorant do tej koszuli.
Będziemy testować.
Także kolejna rzecz.
Wyciągamy O, no dobra, no to otwieramy jednocześnie.
O, wyciągnęłam dwie. Obie są czarne.
Obie są czarne, dokładnie, więc nie wiadomo, co to jest.
Obie wyglądają na coś małego. Dobra, moje jest naprawdę dziwne.
Moje jest twoje.
A moje jest dziwne. Co to jest? Karol! <laughs> Karol, co to jest? To jest twoje chyba. Dobra, chwila.
<laughs> Poczekajmy z tym, ale rozkminmy, o co chodzi.
<laughs> Okej. To jest siatka, nie wiem, czy to widać. To jest siateczka.
Tak.
To jest ewidentnie góra bluzki, a tym wszystkim, tego jest o wiele więcej niż się możecie tego spodziewać.
O co chodzi? Jak ja mam się w to ubrać?
To będzie bardzo ciekawe. To jest chyba ta bluzka. Nie wiem, może wkleję wam zdjęcie, jak to powinno wyglądać. Taka bluzka i ona była chyba owinięta jeszcze w ogóle wokół.
Ale ja myślałam, że ona jest taka normalnie, a nie, że trzeba się tym owinąć.
Widzę, że masz marzenia. Mój crop top, który nie widać tego w kamerze, ale ogólnie tutaj jakby jest zakryty, a tu nie widać tego, jestem pewna. Tutaj ma siateczkę do połowy.
Tak.
To imituje taki gorset trochę, więc może na mnie to na pewno będzie widać.
Mhm. Mamy nadzieję przynajmniej.
<laughs> Rozbawiła mnie ta twoja bluzka.
Lecimy dalej. Ja nie wiem, o co chodzi z tą bluzką. Dobra, co my tu mamy?
Okej, nie wiem.
Dobra.
Nie wiem. Ale obiecuję, że zaraz się dowiem. Więc mamy tu sukienkę.
A, już wiem, co to jest. Chciałaś to.
Tak, chciałam, ale nie byłam pewna rozmiaru, więc to jest kolejna część serii My kontra azjatyckie rozmiary.
Aha.
To jest sukienka.
Dokładnie.
Oczywiście na czarnym nic nie widać. Taka, trochę mi się kojarzy w tym momencie z takim ubraniem pielęgniarki, tylko że czarnym.
Okej, ciekawe, masz wizję?
To jest taki kitel trochę, tak to się nazywa.
No, tak.
Ale przedłużony żakiet, powiedzmy.
A.
I tu ma taką agrafkę.
Bardzo prześwitujące to jest. Chciałam zauważyć, to może bardzo ciekawie wyglądać.
To jest nadal film inspirowany k-popowymi rzeczami. Ja nie wiem, czy to na razie widać.
Dobra.
Do tego jest jeszcze pasek gdzieś tutaj, przynajmniej powinien być. Albo nie wiem, czy to można nazwać paskiem, bo ja pamiętam akurat ten strój. Co to jest?
Znowu coś dziwnego wyciąga.
A to był prezent. Bo yesstyle ma codziennie darmowe rzeczy do zgarnięcia i to był prezent.
Okej, to jest w takim razie taka, podejrzewam, miseczka, a nie, to jest napisane do maski, ja myślałam, że to jest do farby, tak, do farby do włosów, a to jest do mieszania sobie maseczek, także tutaj jest pędzelek, jakieś miareczki, małe łyżeczki i miseczka.
Włosów. Mhm.
Okej, byłam zaskoczona tym, bo to wyglądało zupełnie coś innego. Kolejna czarna rzecz.
Aha, dobra.
K-pop nam się kojarzy z czarnymi rzeczami.
No właśnie, ewidentnie.
Myślę, że jest to jakiś taki, tak.
Punkt zaczepienia, tak.
To są spodenki.
A, to są twoje spodenki.
To są moje spodenki. Wyglądają one tak. I z boku mają, no to jest ewidentne nawiązanie do K-popu. Takie spodenki mi się bardzo kojarzą z K-popem.
Tak, dokładnie.
Ale czy ja się w to zmieszczę?
No właśnie, wygląda na bardzo małe.
Dobra, zobaczymy. Rozmiary były brane według tych tabelek, które tam są.
Tak.
Białe!
To ja!
Białe!
To ja!
Niemożliwe, że to jest coś białego.
No!
Proszę. Opowiedz o tym, co zamówiłaś.
Czekaj, najpierw sobie ogarnę, co to w ogóle jest. <laughs> To, co to jest? <laughs> To jest kolejny crop top. Myślę, że nikogo to nie zaskakuje. Który ma tutaj taki, jak to nazwać, taki chokero, jak to określić? Taki jak to w sumie. A z drugiej strony ma, to na mnie to będzie lepiej wyglądało, ma pasek, który się tu po prostu zapina i jest takie ramionczko.
Okej, więc jest... O nie.
To było super.
Widzicie to?
Łańcuch! Anna mówiła łańcuch!
Nie wiem, łańcuchy to może jest takie trochę staromodne, staroświeckie, nie wiem.
Co?
Old fashioned myślenie o K-popie, ale mi się na przykład bardzo z K-popowym stylem.
Tak. Ule.
To na przykład jest... To na przykład dla mnie jest taki strój, jak ja bym chciała wystąpić w Limitless NCT. Także to wygląda tak, moi drodzy. To jest bluza, która jest nawet krótsza niż crop top.
Tak.
Bo ona zasłania tylko biust tak naprawdę.
Nawet nie do końca mi się wydaje.
Przynajmniej na zdjęciu tak było. I tu ma taki zwisający łańcuch.
Bardzo długi.
Nie, jego się jeszcze tutaj chyba gdzieś...
A, jego się gdzieś jeszcze...
Ja nie wiem, jeszcze się gdzieś...
Ale gdzieś go się jeszcze zapina.
<laughs> Więc tak. I chyba został tutaj.
Co tam jeszcze mamy? Pasek.
Tylko ten pasek do tamtej sukienki. Mamy takie coś.
Zestaw zrób to sam.
Mamy też takie coś.
Dobra.
I mamy pasek z łańcuchem.
Ale po co to?
Jeszcze jedna rzecz nam wypadła.
Tak, która spadła.
I to jest, moi drodzy, stały bywalec naszych mierzymy, czyli przypadkowy kosmetyk, który znajduje się w środku paczki.
Tak.
I to jest tym razem nie koreańska, a japońska pomadka. Mam tutaj coś nie po japońsku, nazywa się to Kiss Me Fermi?
Firmi?
Firmi? Kiss me Firmi?
Kiss me Firmi?
Może? Firma to Isehan, nie mam pojęcia, jak to przeczytać. W każdym razie będziemy testować na pewno.
Testować.
Także to tyle, przenosimy się na trochę większy kadr i jak zawsze Karol będzie oceniać moje rzeczy, których jest chyba więcej.
Tak.
Ale Karol ma też inne rzeczy, na przykład na sobie w tym momencie z naszych poprzednich zamówień, które według nas by pasowały do tych k-popowych stylówek.
Tak, dokładnie.
Gdybyście na przykład byli zainteresowani zamówieniem czegoś w stylu K-popu, to uznałyśmy, że po prostu wciśniemy wszystko w jeden filmik i będzie.
Tak.
Zaczynamy. Uwaga, moi drodzy. Tak to wygląda. Tak to wygląda dalej. Długość jest nieprzyzwoita, to znaczy teraz możecie sobie pomyśleć, że w sumie jest spoko, ale z tyłu, nie pokażę wam się z tyłu, nigdy wam się nie pokażę z tyłu w tym. Zdecydowanie wymaga to...
Czegoś pod spód?
Tak, bo samo w sobie mi się bardzo podoba. Pasek, Karol mi trochę pomogła z paskiem. Tak to wygląda. Tutaj się mogę obrócić z tyłu. Nic nie widać.
No, no.
Więc jest on tak na ukos i moim zdaniem wygląda naprawdę fajnie.
Fajnie wygląda, tylko jest za krótka, no. Co do tego nie ma wątpliwości.
Tak, więc najpierw możemy ją ocenić, bo Karol oczywiście nie mówi mi żadnej oceny przed włączeniem kamery.
Nie. Nie.
Możemy ocenić w skali od 0 do K-popu. Ja myślę, że jakbym chciała na przykład do Kill This Love, jakoś tak...
No właśnie trochę tak.
Albo nie wiem, do jakiegoś teledysku CLC. Trochę mi się właśnie też kojarzy z pielęgniarkami. Taki przedłużony żakiet, ale wygląda fajnie.
Mhm. Ale fajnie wygląda, ładnie wygląda.
Znaczy, ona mi zakrywa pupę, ale tak 2 milimetry. Jest to w tym momencie nie do noszenia. Chociaż z rajstopami, nie, z rajstopami też jest nie do noszenia.
Ale ja bym dała tak 8.
8? Ja bym dała z 6.
8. Aż?
Znaczy, no mi się to podoba, ale jest nie do noszenia.
No. No nie, ja bym po prostu dała temu szansę. Wzięłabym te zwykłe, najzwyklejsze czarne spodenki, nie jakieś takie fikuśne, tylko po prostu zwykłe czarne spodenki, albo nawet pół leginsy. I to byłby jakiś sens. Postanowiłyśmy powalczyć trochę z tym. <laughs> Zobaczyłyśmy sobie zdjęcie poglądowe, które w ogóle nam nie pomogło. Dobra, ja może pokażę. To ogólnie powinno wyglądać tak. I tu są naprawdę ładne zdjęcia i to super wygląda i w ogóle, ale ja nie wiem, jak to zrobić.
Nie da się tego zrobić.
Jakbym chciała w tym iść na jakąś imprezę, co rozważałam w życiu, to musiałabym poświęcić godzinę na związanie tego wszystkiego. Ale one idą na krzyż, zobacz, one idą na krzyż. Jeden idzie, czekaj, jeden na pewno musi zostać wpuszczony. Dobra, mamy jeden na dole
I dwa na górze.
i dwa na górze. <laughs> Jest po prostu za długie.
Dobra.
Drugą stronę chyba sobie odpuścimy, bo ten film by trwał godzinę z samego zawiązywania tej bluzki.
Nie kupujcie tego.
Nie, ale wyglądało tak ładnie.
Czemu to nie jest zrobione od razu? I co dalej, jak mam to?
Dalej było tam, ona tak dużo tego miała. Dlaczego to jest tak krzywo?
Jeszcze...
Drugiego nie chce mi się wpuszczać, aczkolwiek to powinno być tak...
<laughs> Nadepnęłaś na to.
Nadepnęłam na to, w ogóle to nie wiem, o co chodzi, to powinno być jeszcze tak tutaj naokoło i tak obwiązane w ogóle z każdej możliwej strony, najlepiej się obwiązać. Nie mówmy nic może, jeżeli chodzi o ten produkt.
Następne.
Dalej.
Moja kolejna rzecz, czyli ta dwukolorowa koszula wygląda tak. Czyli jest dwukolorową koszulą.
Ale ładnie wygląda.
Bardzo oversize. Mi się to podoba akurat.
Ale no właśnie bardzo fajnie wygląda, mi się podoba.
I możecie myśleć, że znowu założyłam koszulę jako sukienkę, ale nie. Założyłam te spodenki, te czarne spodenki. Tak one wyglądają z boku. Bardzo, bardzo też k-popowo. Nie oceniłyśmy k-popowości twojej bluzki.
Tak. Nie będziemy tego oceniać w ogóle. Ja w ogóle nawet nie chcę o niej rozmawiać.
Także one mają tutaj takie klamry. I powiem wam, że za 2 kilo, może za 3 kilo, będą dobre. To znaczy zapięłam się w nich z trudem, ale może wam lepiej tego nie pokażę, dlatego założyłam większą koszulę.
Tak. Nie. Tak.
Bo to wygląda komicznie, ale powiem wam, że tak ogólnie to są dosyć wygodne.
Tak? Umiesz już w nich chodzić? Bo miałaś jakiś taki problem na początku.
No właśnie, chodzić w nich nie mogę. Znaczy bardzo trudno mi się stoi, bardzo trudno mi się oddycha, ale na nogawkach są całkiem spoko i materiał i w ogóle.
Aha. Dobra.
Koszula jest moim zdaniem super.
Koszula moim zdaniem bardzo fajnie leży, tylko ma jeden defekt. Nie ma guzika.
A właśnie, właśnie, zapomniałam o tym wspomnieć.
Nie ma guzika.
Nie ma guzika, jest jakby biały guzik.
Nie, czekaj, stop.
Jest biały guzik.
Stop. Tu jest dziurka, ale my jesteśmy... Nie, tu jest guzik.
Tak?
Tu jest guzik.
Okej, znalazłyśmy guzik.
Dobra, ale dlaczego ta...
Sytuacja odwołana.
Tak, ale dlaczego ta dziurka jest tak brzydko zrobiona?
To i tak w takim razie defekt.
Tak.
Także myślę, że możemy ocenić koszulę na... A ja bym jej dała dychę. Niczego jej nie brakuje. No dobra, 9, oprócz tego, to jest dziwne.
No właśnie to mi się bardzo nie podoba i mi to zaburza perspektywę, więc nie.
I moim zdaniem na białym rękawie powinien być czarny guzik, skoro na czarnym jest biały, a są dwa białe.
Ale jakby cała koszula jest biała.
Nie, to jest zmarnowany potencjał. Zmarnowany potencjał, mówię ci.
Chciałam powiedzieć, że mój dzisiejszy epizod w Mierzymy to jest jeden wielki fail. Bo, uwaga, wszystko jest super, nie? Ogólnie jeszcze da się to uratować. Aczkolwiek mam za dużą głowę. No i nie wchodzi! W żadną stronę. Więc
Nie wejdzie?
no nie wejdzie. A jak wejdzie, to nigdy jej nie zdejmę. Bluzka jest fajna, weszłam w nią, więc mamy już jakiś sukces. Jeszcze tu spróbuję zapiąć.
Na szczęście babcia Ann jest w stanie uratować to coś swoją maszyną do szycia. Tak?
Tak.
Bluzka będzie wyglądać tak. <laughs> Bez tego po prostu. Wydaje mi się, że nawet może wyglądać lepiej bez tego.
Myślisz?
No. Jak ci się podoba w ogóle?
Myślę, że odjęłaś kilka punktów w skali k-popowości.
A, za kolor?
Nie, nie za kolor.
A za co?
Za brak chokera.
Za brak
A weź go tak przyłóż. Ja mam taką kontrowersyjną myśl.
Tak, jaką?
To jest za białe.
A, to jest za białe!
Za białe.
To jest za białe!
To jest zbyt biały biały.
Okej.
Patrz na przykład na mój biały.
Wiesz, jak utrzymać tę biel potem?
Pokaż ten biały, swój biały. Widzisz, mój biały nie jest taki biały.
Twój jest trochę żółtawy.
Mój jest taki ecru.
Ecru, tak, on jest ecru, a mój jest bardzo white.
<laughs> A twój jest taki za biały.
Mój jest wyprany w Perwollu ewidentnie. Więc, ale mi się podoba.
Ja już nie wiem, ja wiesz, ja muszę mieć albo Perwoll White, albo Black Magic.
No właśnie.
Z jednej strony to, a z drugiej strony to.
Choker oczywiście zepsuł wszystko, ale ogólnie możemy to jakoś ocenić. Jak to oceniamy?
Na 7.
7.
Bo to jest, wiesz, nic takiego extraordinary.
Ale nadal jest ładne.
No ładne.
Daję mu 9.
9.
Tak.
Okej. Kolejna rzecz wygląda tak. Niestety widać trochę mój stanik, ale nie da się z tym nic zrobić. Próbowałam. Także to jest tak idealnie wycięte od razu pod biustem.
Mhm.
I imituje taki gorset. Trochę.
I jak ci się to podoba?
Mi się w sumie podoba. To jest w sumie ładne.
Nie wiem, czy jesteś świadoma tego, jak wyglądasz z tyłu.
Jak wyglądam z tyłu? Jak wyglądam? Nic tam nie ma?
Masz cały stanik na wierzchu.
Cały?
No.
Okej, to stanowi pewien problem.
No, dokładnie.
To znaczy, na pewno nie mogę mieć miętowego stanika.
Tak, to fakt. Czarny jeszcze będzie spoko.
Więc z czarnej by wyglądało, no ale ogólnie daje jakiś taki klimacik.
No.
Jak to oceniasz w skali k-popowości?
No właśnie w K-popowości daję 9.
Tak to wygląda, ale do tego chciałabym założyć tą bluzę. Uwaga, uwaga.
An?
Co się dzieje? Nie?
Może to taki pandemiczny. <laughs>
Okej, więc dobra, tutaj jest metka, nie zwracamy na to uwagi. To z tyłu to wygląda tak i też jest metka, na którą nie zwracają uwagi.
Nie no, mi się podoba.
To sięga do połowy biustu.
Tak.
Więc myślę, że jeszcze z czymś innym to by wyglądało lepiej.
Ale mi się podoba. Podoba mi się to. Podoba. To mi się podoba.
Tak?
Tak, stwierdzam, to mi się podoba.
To jest na pewno 10 w skali k-popowości.
Tak, to fakt. To dyszkę dajemy bezkonkurencyjnie nawet.
A tak ogólnie, materiał jest bardzo cienki. Zresztą to nie jest bluza na zimę raczej, pokroju, tak stwierdzam. To dla mnie jest NCT takie 100%.
Dobra, dajemy NCT jednak. Okej, założyłam ostatnią, w sumie ostatnią rzecz z naszej paczki, czyli to, co Ann nie wiedziała, co to jest, w którą stronę to w ogóle ma wyglądać jakkolwiek. Ale co myślisz? Co myślimy?
Ja nie jestem przekonana.
Nie? Wyglądam trochę jak ksiądz, nie?
Nie. Nie jak ksiądz. To po prostu wygląda jak taka bombka. Jakbyś miała nie tą część garderoby na sobie, którą powinnaś. To znaczy, <laughs> jakbyś to założyła jako spódniczkę, to by wyglądało normalniej.
Aha, o to chodzi. Czyli znowu jesteśmy na nie. Wszystkie moje dzisiejsze wybory są jednym wielkim failem.
No nie wiem, a nie wydaje ci się, że po prostu tu cię tak... Jakbym ci tutaj dmuchawę włożyła i ci tak napompowała.
To bym była taką... To by było ciekawe.
Może tego nie widać na kamerze, ale ja to tak widzę na żywo. Ale nie to, że gruba, tylko tak dziwnie, tak jak balonik byś miała taki napompowany.
No. No bo ona jest tutaj strasznie, strasznie ciśnie. Więc może to dlatego.
Bo sam styl to mi się nawet podoba, ale
Coś jest nie tak z tym, ewidentnie. Dla mnie wyglądam jak ksiądz. Jeżeli mamy ocenić skalę k-popowości, to bym dała 10 bym dała na zdjęciu poglądowym, 1 bym dała na żywo.
mi się nie podoba.
Ale wzięłam jeszcze to ze sobą, co widzieliście na ostatnim filmiku. Jeżeli nie widzieliście naszych ostatnich filmików z Mierzymy, to zachęcam. Możecie sobie teraz kliknąć w prawym górnym rogu na odnośnik, który się właśnie wyświetla, który ja wam daję, klikając w której konkretnie minucie musi się on pojawić. Ja jestem za to odpowiedzialna, więc możecie go teraz kliknąć i obejrzeć. No, dziękuję za uwagę. Ale to jest spódniczka, która w sumie należy do moich ulubionych. Ona jest tak naprawdę, uwaga, <laughs> ona jest... Wygląda dziwnie teraz, ale ona jest z spodenkami i to jest taka fajna rzecz, ale też mi się kojarzy właśnie tak bardzo k-popowo. Gdzie by się widziała?
Ja takie spódniczki tylko i wyłącznie zawsze kojarzą mi się z IOI.
Z IOI.
Z IOI.
Myślałam, że powiesz Red Velvet.
Red Velvet. O, w sumie?
No, Red Velvet w sumie tak, tylko może nie ten kolor?
I nie ta era.
I nie ta era?
Może debiut.
Tak, dokładnie, ale tak mi się kojarzy. Wzięłam jeszcze to, bo pasuje do tamtego i ostatnio widziałam bardzo dużo komentarzy, że wszystkim się podobał taki styl. Wygrałam w tamtym filmie.
O nie. Ja myślałam, że moja wróżkowa sukienka wygrała.
<laughs> No, twoja wróżkowa sukienka też była super, aczkolwiek widziałam bardzo dużo komentarzy, że to wygląda jak ja w 200%. Ten crop topik i tamta spódniczka to jest po prostu kwintesencja mnie, ale to też mi się kojarzy trochę k-popowo.
Cosmic Girls. Więc co ci się najbardziej podobało?
No, ja nie mam za bardzo wyboru, mogę wybierać tylko w twoich rzeczach, bo z moich rzeczy jedyna znośna rzecz to jest ta biała, jak twoja babcia odetnie czoker.
Okej, a z moich?
A z twoich chyba najbardziej koszula. Tak mi się wydaje, że ta koszula mnie tak uwiodła sobą.
Koszula? Koszula jest najbardziej w moim stylu, ale mi się podobała ta sukienka pierwsza.
Tak. Ta sukienka jest super, tylko potrzebujemy do niej spodenek. To jakby nie ma wątpliwości do tego też.
Dajcie znać, jak wam się podobało, czy chcecie kolejną część i czy może byście chcieli film w wersji k-popowej, to znaczy mierzymy w wersji k-popowej, ale na przykład stylizowany na konkretny teledysk.
O, to też jest taka dobra opcja.
Żebyśmy znalazły rzeczy, które są podobne do tych, które były w teledysku, bo na tych teledysku nas oczywiście nie stać.
<laughs>
Chyba że chcecie wspierać nasz kanał, to możecie sobie tam kliknąć wesprzyj i wtedy Jak wszyscy się tam podpiszecie, to może wtedy nas będzie stać na jedną rzecz, ale jeszcze mam co do tego wątpliwości.
Tak. Tak. Więc jeżeli chcecie taki film, to dajcie nam propozycję. W sumie możecie nam zaproponować w komentarzach, którą stylizację powinnyśmy odwzorować, ale też błagam, taką, którą się da faktycznie, gdzie można znaleźć mniej więcej podobne rzeczy, bo wiem, że różne rzeczy się pojawiają na k-popowych teledyskach, więc bez przesady. Mamy nadzieję, że Wam się podobało, więc łapeczki w górę. Pamiętajcie, subskrypcje, bo pędzimy. Pędzimy znowu, dawaj. Pędzimy po 100 tysięcy subskrypcji i to jest możliwe tylko i wyłącznie dzięki Wam. Ale dziękujemy Wam raz jeszcze za oglądanie.
Ile ja się nabiegam na tych filmach.
No właśnie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.